Aby wykonać własnoręczny kiwok, potrzebować będziemy dwóch koszulek, dwóch średnicy, grubszej, tej po prawej i cieńszej, tej po lewej. Kolor oczywiście tej po lewej może być jaskrawy, ponieważ dobrze by było, aby kiwok był widoczny. No i oczywiście materiał, a w tym wypadku użyję włosia z dzika. Może być również włókno szklane cienkiej właśnie średnicy. No i dobra. Całość trzeba naturalnie wykonać. Aby to wykonać, ja użyję niebieskiej koszulki. Końcówkę kiwoka przekładam przez niebieską koszulkę. Końcówka, która mi wyszła, musi z powrotem zawędrować w tą niebieską koszulkę. W ten sposób. Całość ściągamy do odpowiedniego oczka. Może być to takie oczko. Trzeba odciąć końcówkę, która może nam się rozdwajać. Aby uniknąć ponownego rozdwajaniu, końcówkę należy lekko przykropić kropelką superglue. Podobnie robimy końcówkę, która jest przy koszulce. Tutaj też należy wprowadzić trochę kleju dla pewności, że kiwok nam się nie rozpadnie. Kiwok gotowy, no ja trzeba go jeszcze zamontować na naszej szczytówce. Widać, jakby ta szczytówka była złamana. Jednak jest to zamierzony cel, ponieważ wędka ta służy zdecydowanie do łapania na kiwok. A więc naszą końcówkę, którą żeśmy ucinali i którą żeśmy zaklejali, należy przełożyć przez naszą czarną koszulkę, tą grubszą. Całość montujemy na naszej szczytówce. Wystający koniec przy koszulce będzie służył nam za regulowanie naszego kiwoka. Oczywiście w zależności ciężaru założonej mormyszki możemy skrócić bądź też wydłużyć kiwok. Naturalnie wtedy jego praca wygląda inaczej. Z takim kiwokiem własnej roboty, zrobionego przez dosłownie 5 minut, możemy udać się na ryby. No i tyle.